Yo, Siegfried! Witam was serdecznie w nowym filmie na tym kanale. Dawno nie robiłem reakcji, nie mam po prostu lepszego pomysłu, znaczy nie mogę tutaj zbytnio nagrywać, bo jestem poza domem, jestem prawdopodobnie w byłym burdelu, jak widać. Kuzyn powiedział, że to był prawdopodobnie burdel, nie wiem, nie znam się na burdelach, więc ciężko mi to ocenić. Jestem tutaj jeszcze od 3 tygodni i nie mogłem nagrywać, ponieważ tutaj ludzie inni żyją i wszystko słyszą, co mówię, więc trochę ciężko tutaj jest, no i siedzę w tym małym pokoiku. No i wiecie, jak to jest. Dzisiaj reagujemy na kawałek Bedoesa Hit 'Em Up, jest to diss na RIP. Ktoś w Niemczech kiedyś spróbował zrobić Hit 'Em Up, wersję niemiecką, i wyszła ona totalnie fatalnie. Jest to najwięcej hejtowany diss track w Niemczech. Był on tak chujowo zrobiony, że nie da się tego naprawdę słuchać. I ten diss zakończył całkowicie jego karierę, która tak i tak nie była zbyt ciekawa, bo tak naprawdę no <laughs> nie nawijał jakoś tam zbytnio dobrze. Ale dobra, obejrzymy sobie teraz ten diss track od Bedoesa. Druga część będzie jutro.
Słuchaj, to, że mówię, że nienawidzę nienawiści, że wyszedłem z patologii i że mówię o spełnianiu marzeń i to, że mam miękkie serce, to nie znaczy, że nie mam twardej dupy i że pozwolę na plucie jadem na mnie i moich bliskich.
Okej. Mocny statement.
Za to, że odpowiadam dopiero w poniedziałek na to twoje chujstwo. Nie wierzę, że wrzuciłeś diss w dniu mojego koncertu.
Westside!
Kurwa, 5 dni. Mam cichą nadzieję, że zaplanowałeś to wszystko i chciałeś rok temu dostać w pizdę.
Kurwa, ale jedno nie rozumiem, nie? Dlaczego trzeba zawsze pokazać swój wielki bebech? Każdy ma tam trochę brzuch, ale nigdy bym tym jakoś nie flexował, nie?
I od razu mówię, Tupac napisał mi ten diss, bo Top nie miał terminów, a Białasa to głupio mi było prosić. Siemasz, kurwo, wiesz co to konsekwencja?
Bo fajny beat.
Mi dostałeś łokciem w gębę, co 15 minut Konon wrzuca inną wersję. 15 minut po tym, jak sam mi podałeś rękę. 15 minut wcześniej podbijam i biorę na bok go. Efekt motyla, podbijam jak zaczepiają. Podbiłem tak do Filipka i było tak samo z Matą. Lecz żaden z nich to nie dziwka i mają zasady szmato. I nie kłamią tak jak ty, nie paplają tak jak ty. W klawiaturę nie stukają, nie padają tak jak ty. Tyle postów, ale nigdy nie przestałeś pić. Ty serio padłeś na strzała i o tym nagrałeś diss? Pościgi, strzelaniny, skurwysyny, to nie film. Opowiadasz, jakbyś był na wojnie, a dostałeś w ryj. Zamknij pysk, tam nie było partyzanta. Było nas trzech, ja, ty i sraka w twoich majtach. I pytasz co, jak wąż ukąsi łajta w jajca?
Jak na razie naprawdę dobrze to mu wychodzi i jest to o wiele razy lepsze niż to, co John Webba kiedyś wypuścił. To jest całkowicie inny level, nie? To już naprawdę da się słuchać. I na razie naprawdę fajne, fajne wersy.
Ich jad już jak ci żmijo wyjmę z gardła. Hitem ma bedo pies, młody Odyseusz. Za morzem kłamstw Eri Pet leży koło brzegu.
Zadbałem ci o linię, mordo, tak cię ustawiłem, że może w końcu wyjdziesz na prostą. Przepraszam, znowu dałem się ponieść emocjom. 9 lat mi disowałeś, już kurwa mógłbyś dorosnąć. Bo sprawy załatwiane twarzą w twarz to już przeszłość. Dzisiaj bify rozwiązuje się Facebook to Facebook.
<laughs>
Ja mam honor, ty kurwo pierdolona, a ty na szybkim wybieraniu biuro Lil Konona. To ty pecie przecież najpierw prowokujesz beef. RIP w internecie, a na żywo jesteś RIP. Nie powiedziałeś w ryj, to nie powiedziałeś nic. Wyciągasz do mnie rękę, a potem nagrywasz diss? Podjeżdżają psy i pytają mnie, co się stało. Ja w koszulce we krwi mówię, że nic nie wiem, panie władzo. Jak odjechali, podbijam do ciebie i wracają. Rzuciłem, że będzie spokój, a ty znów dajesz farmazon. Trzymałem twoją głowę, wzywając ambulans, gdy twoi ludzie stali obok i walili w chuja. Ty, skoro było niehonorowo, czemu nikt nie pomógł? Bo było jeden na jednego, królu farmazonu. Jak chcesz obliczać masę promile i siłę wiatru, to nie marnuj talentu i zatrudnij się na statku. A jak tyle dajesz szyję, to musisz mieć łeb na karku. Na tym, stary dziadu, polega odpowiedzialność. Miałeś znaleźć i zabić, wpaść z kolegami.
Ale dużo naprawdę tutaj prywatów jest, nie? Ale prawdopodobnie z tego, co ja słyszałem, to w tym RIP Disu również jest dużo prywatów, nie? Więc no, jestem ciekawy, jak ta druga wersja jest. Nie wiem, która teraz pierwsza wyszła, bo nie śledziłem tego, bo byłem w robocie. No, dlatego tutaj jestem.
Strać do mordy i spuścić gówno łzami, a skończyło się wypocinami, kapslokami, oświadczeniami, że byłeś pijany. Wsiadłem w bagażnik, bo byłem obsrany. Nie dałem pary do portali, nie gadałem z psami. Tylko że byłem 18-latkiem z marzeniami, a nie starym stulejarzem, co wszędzie szuka uwagi. Nie pisze mi Tombi, nie pisze mi Białas. Pisze mój drągi, piszą moje jaja. Nie jestem fighterem, nie jestem gangsterem. Pogódź się z tym, że najebała ci BDO siara. Byłem gnębiony i będę gnębiony, dopóki żyjesz, pasożycie pierdolony, bo żywisz się krzywdą i chciałeś być big boss, ale dziwko, tego nie było w twoim bingo. Piszesz rapuj kurwo i zaczynasz rapować. Weź na pracuj.pl i zacznij pracować albo idź na terapię. To nie oznaka słabości, widzę, że nigdy w życiu nie doświadczyłeś miłości. Ale tak serio już, stary, naprawdę mówię. Tak sobie pomyślałem, że przez te 9 lat, jak mnie zaczepiałeś, wyzywałeś, to ty mnie tak naprawdę nie znałeś w ogóle. Ja cię nigdy nie widziałem, wiesz o co chodzi? I tak sobie myślę, czy może po prostu byśmy poszli na jakieś go-karty, nie wiem, na bilard, na konie. Może naprawdę potrzebujesz mojej miłości, Seba. Ej! Widziałeś mnie w
Fajne te przejścia są takie. Mega mi się to podoba, że tak nawija te swoje zwrotki, potem tam gada do niego i potem dalej, nie? Naprawdę fajne jest to. Wychowałem się na diss tracka w Niemczech, dlatego mi się to akurat podoba. Ale też jakoś jestem ciekawy, że teraz co rok mamy jakiś beef, nie? To z... jak on się nazywa? No tych tam z Widzewa, z Łodzi, tych raperów. Też tam jakiś tam beef mieli, nie? Już zapomniałem.
Byś miły gość, ja cię nie widziałem, bo szukaliśmy tam rytm i flow. Jak mam problem, mówię w ryj tumanowi, skoro telewizja kłamie, to co ty kurwa robisz? Jestem gruby gang, gang, bedo pies, bedo śmieć, świetny diss, nie było tam tylko 6 razy 6.
A w oświadczeniu z 2K14 też przecież jest wersja o partyzancie. Twarz mówiłeś, że to tylko rap i tylko biznes, a nazwanie nas frajerami nie jest osobiste. Chciał kliknięć w tytuł, dał moją ksywkę, teraz czekać tylko, aż zacznie promować nową płytkę. Jesteś pozerem, wstydzisz przyznać się do błędu. Uległeś presji tłumu i wysrałeś parę wersów. Zyskałeś paru fanów, czyli paru moich hejtów. Jebany fejku, znikniesz, jak tylko wyłączą Facebook. Hip-hop to moje życie, wychowałem się na rapie. Moi fani ciągle ze mną, to coś więcej niż słuchacze. Ty gardzisz samobójcami, a Szpaku to mój przyjaciel. Jeszcze słowo to osobiście, to powiesz jego tacie. Bałem się, że nie żyjesz, nie że stracę kontrakt. Twój największy hit właśnie dostałeś od Borka. Miałem cię ostrzec? Ej, uważaj, leci bomba. Gdyby fani z tobą nie jechali, wciąż byś czekał w postach. Ja zrzucę wagę i stracisz
Nie no, mocny diss, mocny, mocny. Tylko muszę wam powiedzieć, że jakoś na początku, nie wiem, może też przez to, że my za dużo konsumujemy tych szybkich treści typu shorty, TikTok i tak, ale na początku mi jakoś to tak mega siadało, a teraz mnie to już powoli nudzi. <laughs>
argument, ale twój rap to zawsze będzie fikcja. Ja zarapowałem, ty nie rapuj już w ogóle, zrób przysługę tej kulturze i już nie otwieraj pyska. Ty kurwa cwaniaczku jebany. Pierdolisz kurwa mi w twarz, jak się pytam ciebie kurwa, czemu nazywasz
Ale mega owłosioną klatę ma, nie? To trzeba mu przyznać. Nie, ale ogólnie to kawałek naprawdę spoko. No, mówię wam, że po prostu jakoś, nie wiem, tracę szybko koncentrację, mam takie wrażenie.
kurwa rozjebusami, że co?
Nas nawet kurwa nie znasz, typie.
Że to jest tylko rap, to tylko biznes, mordo. To jest tylko biznes, kurwa. Podajemy sobie rękę, potem kurwa nie mija kurwa 30 sekund, a ty już kurwa piszesz posty na Facebooku?
Biznesmen! Biznesmen, kurwa!
To jest, czy ja śnię, kurwa? Co to kurwa jest? To jest kurwa raper?
Ty fejku jebany!
Ja tego nie czaję po prostu, kurwa, nie?
Nie, kurwa, na serio.
Po prostu tego nie czaję, mordo. I powiem ci tak, możesz mieć drugi diss gotowy, trzeci diss gotowy, czwarty diss gotowy. Każdy będzie chujowy, kurwa.
I nie było z mojej strony żadnych oświadczeń, kurwa, postów. Ale o czym w ogóle jest ten beef? Stałem godzinę i z tobą rozmawiałem, wszystko sobie niby wyjaśniliśmy, a ty, kurwa, rękę mi podajesz już w głowie wersy wymyślasz?
Raper.
I jest wiele aspektów tej historii, których nie poruszyłem i nie poruszę, bo mam zasady i nie będę w to wciągał jakichś tam kurwa osób trzecich.
Mam kurwa zasady, nie będę wszystko zdradzał, ale pamiętasz to kurwa.
I ty, kurwo. A tobie się kurwa
Fajny diss. Ale widzę tutaj też, że 940 tysięcy wyświetleń po jednym dniu, 88 tysięcy łapek w górę, 3000 w dół, no naprawdę szacun, nie? Takich zasięgów to niemieccy raperzy ostatnio nie robią, typu Jezus. A ogólnie nawet taki beef w Niemczech w tych czasach nie osiągnąłby takich wyświetleń jak właśnie w Polsce, nie? Jak w Polsce ten rap bardziej żyje, tak ci starzy gracze jeszcze tak żyją, typu Bedoes.
Więcej w tym nowym świecie hip-hopowym niż w Niemczech, nie? Tam może jakiś tam Weezy, czy jakoś się kurwa nazywa, ja nawet ich nie słucham, to oni tam może tam coś zrobią, ale nie ma takiego wielkiego fanbase'u, nie? Jednak te Jesus i tak, oni robią stałe liczby, ale też jakoś nie mają już teraz zbyt wiele wyświetleń, nie? No, to na tyle. Muszę się pakować i to raz, dwa wrzucić, dlatego już teraz się żegnam. Następny odcinek będzie jutro. Mam nadzieję, że no pewnie sprawdzę, może jeszcze wieczorem to wczaję sobie przed spaniem. To na tyle. Mam nadzieję, że się wam ten film spodobał i mam nadzieję, że niebawem będzie normalny film. Widzę, że wam się to nie podoba, dlatego będzie coś niebawem. No. Trzymajcie się tam. Dajcie znać w komentarzach, czy wam się ten diss podoba, czy nie. Jestem mega ciekawy, bo mi to teraz wpadło w ucho, ale nie wiem, tam gusty są różne, nie? No. Dobra, to na tyle. Trzymajcie się. Elo.